Witam serdecznie, SHEM po tej stronie. Dzisiaj mam dla Was recenzję elektronicznej kostki do grania Dice Plus. Kostka została po raz pierwszy zaprezentowana w 2012 roku na marcowych targach CeBIT w Hanowerze. Jej pomysłodawcami są Polacy, a w marcu 2014 roku jako pierwszy polski produkt w historii zdobyła złotą nagrodę IF Product Design. Na początek przejdźmy więc do rozpakowania produktu. Kostka zapakowana jest w tekturowe pudełko, na którego tyle znajdziemy trochę informacji o kostce oraz logo App Store i Google Play informujący nas o kompatybilności kostki zarówno z tabletami marki Apple, jak również z tymi z systemem Android. Po otworzeniu pudełka znajdziecie kostkę Dice Plus, instrukcję obsługi, w której w kilku krokach dowiecie się, jak włączyć kostkę, sparować ją z tabletem poprzez Bluetooth, ładować baterię w kostce czy ściągnąć pierwsze gry, książeczkę z informacjami o produkcie oraz krótki kabel micro USB do ładowania opleciony niebieskim materiałem. Dodatkowo w pudełku znajduje się materiałowy woreczek do przechowywania kostki. Przejdźmy więc do budowy Dice Plus. Kostka w całości wykonana jest z plastiku, ma kształt sześciościanu z zaokrąglonymi rogami o krawędzi 26 mm i waży 25 gramów. Ścianki kostki mają gumowaną powierzchnię w kolorze białym, a między nimi znajduje się niebieski plastik. Producent zapewnia o idealnym wyważeniu kostki, gwarantującym całkowitą losowość rzutów. Po obróceniu kostki do góry nogami, ta automatycznie się włączy, a na ściankach wyświetlą się cyfry. Do podświetlenia zostały użyte wielokolorowe diody LED, przez co mogą być one wyświetlane w różnych kolorach. Na ściance z numerem 1 znajduje się strzałka, która informuje nas o lokalizacji portu micro USB do ładowania kostki. Dostęp do portu uzyskujemy poprzez wysunięcie ścianki w zaznaczonym miejscu. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, to kostka jest wyposażona w Bluetooth 2.1 oraz 4.0, magnetometr, akcelerometr, czujnik zbliżeniowy, czujnik temperatury oraz mikrokontroler ARM. Aby rozpocząć granie na nasz tablet, musimy ściągnąć darmową aplikację Powered Board Games. Link znajdziemy na stronie producenta dicepl.us. Po uruchomieniu aplikacji przywita nas krótki filmik, a następnie aplikacja przystąpi do parowania kostki z tabletem. W tym celu na tablecie musimy mieć oczywiście włączony Bluetooth, a kostkę obracamy, aby ją uruchomić. Migające na niebiesko cyfry informują nas o gotowości kostki do parowania poprzez Bluetooth. Po kilku chwilach światełka zmienią kolor na zielony i znajdziemy się w menu wyboru gier. W aplikacji znajdziemy 6 gier, które otrzymujemy wraz z zakupem kostki oraz listę tytułów dostępnych do ściągnięcia oraz tych zapowiadanych w najbliższym czasie. Na chwilę obecną dostępnych jest zaledwie 12 gier. Po przejściu do profilu w aplikacji możemy zobaczyć listę różnych osiągnięć w rzutach kostką oraz statystyki, w których znajdziemy informacje o poziomie baterii w kostce. Jest to jedyny sposób na sprawdzenie, ile baterii pozostało w Dice Plus. W ustawieniach możemy włączyć również tryb oszczędzania energii. Na początek, aby pokazać Wam możliwości kostki, zaprezentuję Wam demo gry Wings of Fire. Gra jest symulatorem lotu, w którym pełną kontrolę nad samolotem przejmujemy przy pomocy Dice Plus. Aby rozpocząć grę, ustawiamy kostkę cyfrą 3 do góry, tak aby cyfra 1 była skierowana do nas.
Po chwili samolot zaczyna startować, a gdy dojedzie do końca pasa startowego, mamy pełną kontrolę nad trajektorią lotu przy pomocy ruchów kostki. Stuknięcie cyfry 3 powoduje wystrzelenie pocisków, a przytrzymanie palca na cyfrze 3 rozpocznie salwę z karabinów. Granie w ten sposób w grę jest naprawdę trudne, ale na pewno obrazuje możliwości kostki i otwiera wyobraźnię na inne zastosowania w grach. Gra Wings of Fire to nie jest oczywiście klasyczny sposób zastosowania kostki. Przejdźmy więc do tytułów, które dostajemy wraz z nią. Pierwszą z nich jest gra Backgammon, znana po polsku jako Trick Track. Jest to klasyczna gra planszowa, o której słyszał chyba każdy, a jej początków można doszukiwać się w starożytnej Azji i Europie. Nie będę tutaj tłumaczył zasad gry, jednak bez problemu działała ona na tablecie, a klasyczną kostkę oczywiście zastępuje nam Dice Plus. Kolejną grą jest Dice Plus Heroes. W grze możemy wybrać od 2 do 4 graczy, jednak nie musimy grać w nią z drugą osobą, gdyż każdy z przeciwników może być zastąpiony przez komputer. Pomimo swojej nazwy i oprawki 3D, gra zapewne wygląda dość znajomo. I nic dziwnego, gdyż jest to po prostu klasyczna niemiecka gra Chińczyk. W grze musimy przeprowadzić wszystkie swoje pionki lub w tym przypadku robociki wokół planszy aż do domku. Następną grą na liście jest Chuchumba. Jest to gra dla dzieci, w której wzmacniają one swoją pamięć oraz uczą się dodawać i odejmować. Po otrzymaniu cyfry na kostce musimy zgadnąć, do którego wagonu ma przemieścić się postać. Strzałka na ekranie pokazuje nam, czy ruch ma być zgodnie ze wskazówkami zegara, czy w przeciwnym kierunku. W grze znajdziemy różne poziomy trudności, a w najtrudniejszym z nich między rzutami kostki nie pokazuje nam się pozycja postaci i musimy zapamiętać, w którym wagoniku się znajdowała. Kolejną grą jest Rainbow Jack. Jest to gra strategiczna, w której każdy gracz posiada 5 rzędów o różnych kolorach. Grę wygrywa osoba, której uda się w jakimkolwiek z rzędów uzyskać sumę 21. Po każdym rzucie kostka przybierze jeden z 5 kolorów, a cyfrę, którą wskaże, będziemy mogli wykorzystać, aby ją dodać lub odjąć od naszego rzędu lub przeciwnika. Jeżeli nikomu nie uda się uzyskać 21 w żadnej z kolumn, wygrywa ten, którego suma wszystkich rzędów jest najwyższa. Kolejna gra jest jedną z moich ulubionych i naprawdę potrafi bardzo wciągnąć, gdy gramy w nią z przeciwnikiem. Zasady gry są banalnie proste. Na planszy znajdziemy pola o różnych kolorach. Po rzucie kostką musimy położyć taką liczbę palców, jaka wypadła na kostce na polach o odpowiednim kolorze. Nie możemy odrywać palców aż do czasu, gdy przeciwnik wykona swój ruch. Jeżeli dotrwamy do tego momentu, otrzymujemy punkty, które odpowiadają liczbie palców przytrzymanych na tablecie. Gra w swoim założeniu przypomina mi nieco grę Twister. Ostatnią darmową grą jest This Way Up. Jest to gra planszowa, w której po wyborze kosmity ścigamy się po planszy, rzucając kostką. Po drodze możemy napotkać zwierzęta, które nasz kosmita porywa, dostając punkty w zależności od wielkości zdobyczy. Czarny kot powoduje odjęcie punktów od sumy. Na koniec wyścigu osoba, która ukończyła pierwsza, dostanie bonus punktowy, a grę wygrywa gracz, który zdobył większą ilość punktów po ukończeniu wyścigu.
Jedną z płatnych gier, o których warto wspomnieć, jest gra Pirates w cenie 6,45 zł. Gra charakteryzuje się bardzo ładną grafiką i interesującą rozgrywką. Posiada sporo zasad, więc ciężko byłoby mi tutaj wytłumaczyć wszystkie. W skrócie polega ona jednak na licytowaniu kart ze statkami, które mogą zasilić naszą flotę. Na koniec jeszcze chciałbym się z Wami podzielić moimi spostrzeżeniami na temat kostki Dice Plus. Rozpocznijmy więc od designu. Podświetlenie kostki charakteryzuje się niską jasnością, przez co w jasnym pomieszczeniu ciężko jest dostrzec wyświetlane cyfry. Materiały zastosowane do budowy kostki wydają nieprzyjemny plastikowy dźwięk podczas rzutów, przez co kostka wydaje się być dość delikatna i początkowo nie sprawia zbyt dobrego wrażenia. Z czasem przyzwyczaiłem się jednak do jej budowy i im dłużej używałem kostki, tym bardziej zaczynałem ją lubić. Największą wadą kostki w tym momencie jest jednak mała liczba dostępnych tytułów gier. Mi osobiście spodobały się jedynie 3 lub 4 z dostępnych. Myślę, że na liście gier brakuje na przykład gry Monopol, która współpracowałaby z kostką, czy klasycznych Drabin i Węży oraz gier, które sprawdziłyby się na studenckich domówkach. Po przetestowaniu symulatora lotów myślę, że do kostki powinno być akcesorium, które posiada slot na kostkę i zamienia je w kierownicę. Reasumując, Dice Plus to naprawdę świetny projekt i posiada olbrzymi potencjał. Dopóki jednak na rynku nie pojawi się co najmniej 20 do 30 interesujących tytułów, dla większości będzie to zabawka na jedynie kilka godzin. Mimo wszystko czekam na ten moment z niecierpliwością i mam nadzieję, że nastąpi już wkrótce. Sam producent zapewnia na oficjalnej stronie, że nad grami pracuje aktualnie aż 100 deweloperów. Cena kostki również nie jest wygórowana i wynosi 150 zł. Mam nadzieję, że spodobała Wam się moja recenzja. Jeśli tak, to nie zapomnijcie nacisnąć lajka pod filmikiem i dodać subskrypcji do mojego kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.